Tak, moi kochani, dzisiaj Tygrysek jest na rozjażdżce rowerowej i chciałem się Was zapytać, moi kochani, jak Wy rozładowujecie swoje nerwy i swoje stresy. Ja dzisiaj mam akurat dzień taki, w którym znakomicie działa prawo Murphy'ego, czyli jak coś się ma sperdolić, to się sperdoli. Na bank. No i kurde, dzisiaj się kopię z życiem, normalnie mam cały czas kurde pod górkę. Takiego mam nerwa dzisiaj na wieczór, że postanowiłem się troszeczkę rozładować przy pomocy kurde pedałowania. No zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Na razie troszeczkę mi nerwy schodzą. Tygrys też człowiek. Ja też mam swoje <laughs> życie, kurde. Czasem kurde coś mi nie wychodzi. Ale staram się jak najszybciej odzyskać swoją równowagę i wymyślam różne sposoby, jak to <laughs> zrobić najszybciej, żeby kurde przypadkiem komuś się przy okazji nie oberwało jeszcze. Więc moi kochani, jeżeli macie jakieś pomysły, albo tak nawet mi ochotę dowalić, albo coś tam, to walcie śmiało, kurde. Ja już dzisiaj jestem gotowy na wszystko. W każdym razie, jeżeli macie jakieś pomysły, <clears throat> to podrzućcie mi albo ludziom, którzy będą oglądali ten film, albo na przykład będą sobie czytali wasze komentarze, jak rozładować kurde stresa, żeby użyć słowa tylko kurde. <laughs> A widzicie? Troszkę do was pogadałem, już mi lepiej, już się czuję, już się śmieję, już mi fajnie schodzi mi całe ciśnienie, kurde. Fajnie, fajnie. Odkryłem nowy pomysł. Będę do was gadał. <laughs> Ja, albo co, trzeba może dwa naraz. Na rowerze i porozmawiać do, kurde, youtuberów, facebookowiczów, do ludzi, kurde, którzy być może <laughs> mnie tam oglądają albo kiedyś obejrzą. Także trzymajcie się, moi kochani, głowa do góry. Mi już przeszło. Zadziałało. Jakim cudem? Nie mam pojęcia. <laughs> Trzymajcie się, na razie. Cześć!